Kochanie, Oje, jest... wieczorem jest impreza. Będę ładnie wyglądać. Dla ciebie. Mogę się trochę spóźnić. Dlaczego? Nieważne. Ktoś na mnie czeka? Kto? Stój! Tato, wszystko się zmieniło, gdy wróciłem do szkoły. I dziś ogłoszę, że kocham Mije. Szkoda, że cię tu nie ma. Nie wiem, czy dobrze zrobię, ale posłucham Twoich rad. Pójdę za głosem serca. Jutro powiem mamie, że już nie szukam zemsty. Wiem, że zależy ci na jej spokoju. I mam nadzieję, że ucieszysz się, gdy będę szczęśliwy z kobietą, którą kocham. Pomyśl, twój syn rzuci wszystko z miłości. Do mnie. Musimy szczerze pogadać. nie chcę Zatańczysz? Impreza dobiega końca. Oczywiście. Bardzo chętnie. Co ty robisz? Chcę ogłosić, że Cię kocham, a Ty mnie olewasz. Dlaczego? Nie wiesz? Czekam na odpowiedź. Chłopcy proszą o piosenkę. Cudowny pomysł. Czekam na odpowiedź. Naprawdę? Tak, zaraz ją usłyszysz. Zanim zaśpiewam, chcę coś ogłosić. Droga Vico, podrwałam tego wieśniaka. Wygrałam zakład. Gdybyś wiedziała, jak ten prostak czołgał się u moich stóp. Udawał twardziela, ale przy mnie kwiczał. Mija, mija. Biedak. Nareszcie mogę śpiewać. Bo dziś uwalniam się od tego troglodyty. Teraz wam zaśpiewam. Musimy porozmawiać. Nie ma o czym. To nie przyjęcie, żebyś musiała zwracać na siebie uwagę. Nie muszę nic robić, żeby mnie zauważono. Dlaczego tak się poniżyłaś? Zabolało. Myślałam, że naprawdę mnie kochasz. Na szczęście pojąłem, jak mało jesteś warta. To czemu ze mną chodziłeś? Zorientowałem się, jaka jesteś głupia i chciałem pomóc. Ale widzę, że pewne przypadki są beznadziejne. Milcz. Może nie zdobyłeś tego, co chciałeś, ale ja tak. Ostatni raz mnie dotykasz. Arango. Arango Koluci. Do środka. Nie słyszałeś? Jesteś okropny.

Conmigo sí, sí. no hay peligro, me te necesito La distancia no es motivo